Dobra, mam osiemdziesiąt jeden pochodni i workbench.
Okej, spoko. Już idę do ciebie. Ja w workbenchu sobie muszę coś przerobić tam.
Ja muszę wziąć drzwi. Drzwi do nogi.
Ej, wiesz co? Ja, ja tu też sobie... Ja zrobię ścianę. Czekaj, muszę workbench.
A ja zrobię drzwi.
Tu się troszeczkę... Jest troszeczkę inna zasada. Mm, bo workbench nie trzeba klikać, tylko wystarczy na niego y, ten. Wystarczy po niego pójść. Ej, bo ja muszę, ja, ja zrobię sobie młot, bo ja potrzebuję do rozwalenia tamtej skrzyni.
No, to weź ją od razu.
No właśnie. Ja wezmę slajma, zabiję.
Ale...
Zginiesz, slajmie. Zginiesz. Dobra, uciekam. Ej, drzwi zostawiłem otwarte, zamknij je, bo zaraz ci slime wejdzie tu tam.
Nie! Moje drzwi. A, skąd wiedziałeś, że zaraz wejdzie?
O kurczę, ej, co jest? No bo widziałem go. O kurczę, wrzuciłem młotek. Dobra.
Hmm, to go podnieś. Ja tutaj szybko zrobię ścianę. Znaczy się zniszczę ścianę. Znaczy się położę pochodnie. No, połóż się. No. Dobra pochodnia.
Kurczę, jaka fajna muzyczka, podoba mi się. Taka, taka pipu.
Też. Ciekawe, jak mnie będzie słychać, bo tak ogólnie to nie sprawdzałem jeszcze.
Dobra.
Tak.
O, copper coin, dobra. No to idę, uciekam stąd.
Oby mnie gra nie zagłuszała.
Jak coś, to ja mam, ja mam dwa torcze, bo znalazłem.
Aha, a ja mam siedemdziesiąt dwa.
Aha, to ja sobie zrobię zaraz w ogóle torcze. No kurczę, nie mogę tu skoczyć. Czas użyć... Mm.
Dobra, i tutaj musi być...
No dobra.
Chwila.
A, ciemność, ciemność.
Aha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No idź stąd, slajmie. Pięć.
A czemu ty robisz tak jakieś dziwne...
Policzę.
A może ja zrobię ścianę, co?
No to zrób ścianę. Ja, ja zabiorę moje torcze.
Spoko. Muszę crafting table zrobić.
Nie, ja mam. Zaraz położę ci.
No żal, no to już zrobiłem. Dobra, to połóż już.
Jakby co, to torcze można tutaj niszczyć prawym przyciskiem myszy. Na początku tego nie wiedziałem. Trzeba otworzyć drzwi i zabić slajma. Przytulić się go znaczy. Połóż skrzynkę.
Czekaj. Już, już, już kładę.
Ja już zrobię drugie piętro od razu.
Oj, poczekaj, położyłem skrzynkę, czy nie? Nie.
Yy, dałeś mi ją.
Aha, no to gdzieś połóż.
Włożę tam swoje pieniążki.
No, ja też tam muszę włożyć pieniążki.
Joda pracuje.
I
Filmik edukacyjny.
ja.
Ciekawe, czy dobrze wyliczyłem w ogóle, bo...
Zawsze dobrze wyliczasz, bo zawsze już według określonego schematu.
A no jo. Tam jest slime. Ja go nie lubię. Aaaa! Kill off! Kill off, yeah. Zabić oko, zabić oko, zabić oko.
Też tutaj włożę pieniążki, bo mam ich sporo.
Ile?
No to zobacz.
Ile?
E, dwadzieścia dziewięć srebrniaków i siedemnaście chyba tych.
Zaraz padnę!
Albo nie.
Muszę zrobić ścianki, żeby nam nie weszli.
Jeszcze muszę Stonewalla zrobić też.
Po co?
E, nie Stonewalla, tylko Woodwalla. O, zombie przyszedł do naszych drzwi. Chodźcie na imprezę, chłopaki. Chodźcie, jest impreza.
Jest percio, jest impreza.
Ui, hurra! Teraz zginiecie. Cześć, on się mnie przestraszył.
No bo podniosłe, podniosłeś rękę, no to <laughs> poczuł twój zapach.
Ała, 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 ała. Ha, będziemy ich z domu.
Wyjdź, wyjdź! No.
Nie mogę zamknąć drzwi. O, mogę, dobra.
Ale skąd ty miałeś tyle kasy?
No znalazłem w tych, w, w tych, w dzbankach i jeszcze w... W czym ja to znalazłem? W tej skrzyni.
W kibelku?
A, a ile potrzeba kasy, żeby przyszedł do nas handlarz?
pięćdziesiąt srebrników.
Mhm.
Ale ja myślę, że te zombie tak walą w te drzwi, a to ty kładziesz ścianę.
Idę na górę położyć.
I tak ja w ogóle muszę za zabrać wszystko z tej skrzynki, zniszczyć skrzynkę.
Po co?
Oj, zniszczyłem ścianę.
Hmm. Chyba idę... Ej, bo ja chciałem... Dobra, ja tu sobie workbencha położę. A ten, patrz, ten pokój będzie mój, okej?
Nie no. No. Dobra, i wkładam sobie pieniążki.
Dobra, yy...
Aha, tamten pokój będzie twój. A <laughs> to mi zrobiłeś ścianę, a sobie nie.
zaraz sobie zrobię ściankę.
Starczy.
Mam już lepszy ten mieczyk.
I jakby co, to ja wiem, że przy prawym przyciskiem myszy to ja mogę od razu sobie zrobić pełno tego. Z tym, że ja wolę sobie lewym poklikać, bo szybciej mi się to wszystko robi. Chodzi mi o crafting.
No nie chcę niszczyć torczy, ja chcę zniszczyć ścianę.
A, zniszczyłem torcza. Zaraz go tam położę.
To ja zrobię przedpokój. Oddaj mi ścianę, postawiłem ci ścianę. Tobie postawię ścianę, a sobie nie, no.
No wiesz, ja tobie postawiłem ścianki, nie? Ej, z czego się robi yy, łóżko?
Potrzebujesz y, silk, którego nie mamy.
To, to potem pójdziemy. Jak już nastanie dzień, to pójdziemy do jakiegoś cave'a.
Jaskini. Znalazłem tamtą dziurkę prosto w dół. Nie!
Ja poczekaj, chcę coś zrobić.
Szkoda, że ta chatka jest tak daleko od respa.
No niestety, ale to już wiesz, sobie zrobimy respa tym.
Łóżkiem.
No łóżkiem.
Dźgnąłem zombiaka w serducho. O, mam ścianę. Ściana na sprzedaż! Dobra, postawiłem ci też ścianę. Odłożę moją ścianę do mojej skrytki depozytowej. Halo, jesteś?
Nie.
Aha, bo coś tak dziwnie nie mówisz. Postaw, zrób piecyk.
Spoko.
Gwiazda! Gdzieś spadła gwiazda! Widzę gwiazdę!
No to...
Nie! Zombie! Dobra, zrób piec.
Gdzie postawić tutaj?
Tak. Oj.
Czekaj, ja, ja mam w ogóle Irona. Ej, a z Irona... Ile potrzebuję Irona, żeby zrobić sobie Sworda?
Najpierw trzeba zrobić yy, kowadło.
Aha, to ja zrobię, poczekaj. Aha, a, akurat pięć.